Dzień dobry. Temat na dzisiaj to podłączanie ogrodowej beczki na deszczówkę. Obecnie na rynku dostępnych jest wiele różnych modeli, w różnych kształtach, kolorach, wielkościach. Dostępnych zarówno w sprzedaży internetowej, jak i w hipermarketach budowlanych. Ja nabyłem taki już kilka lat temu, ze względu na odpowiadającą mi pojemność, jak i kolor, który w jakiś tam sposób komponuje się z moim domkiem, z konstrukcjami drewnianymi, które są u mnie w ogródku. Razem z beczką warto jest kupić podstawę dopasowaną do niej, która ułatwia później nabieranie wody, na przykład do konewki. Jedyną modyfikacją, jaką przeprowadziłem w stosunku do tego, co możemy dostać w wyposażeniu standardowym, to wymieniłem kranik z domyślnego plastikowego na konstrukcję taką troszkę solidniejszą, metalową. Po pierwsze z tego względu, że z oryginalnego plastikowego kranika woda ciurkała jakby chciała i nie mogła. A druga kwestia, no, wydawało mi się troszkę bardziej ten kranik bardziej solidny i łatwiejszy w operowaniu, jeśli chodzi o kwestię tutaj przekręcania, otwierania i zamykania wody. Ta beczka przestała sobie cały sezon zimowy. Za chwilę pokażę Wam, jak wygląda w środku. Jak widać, w środku jest sporo osadu z kamienia, z tego, co spływa razem z wodą z dachu poprzez rynny. Również jakieś e, ślady pajęczyn. Pająki tutaj próbowały sobie znaleźć bezpieczne schronienie. Także pierwszym krokiem przed uruchomieniem beczki w tym sezonie będzie pozbycie się tego wewnętrznego brudu, osadów i zrobię to po prostu moim zdaniem najszybszą metodą przy pomocy karchera. Hej kocie, chcesz panu pomóc? Co tam jest w środku?
Beczka już po czyszczeniu. Dawno nie była taka czysta w środku. Muszę się przyznać, że w zeszłym sezonie jedynie lekko opłukałem ją, używając końcówki od węża ogrodowego. No jednak Karcher robi tutaj znacznie lepszą robotę. Wnętrze jest fajne. Lekko opłukałem beczkę z zewnątrz. Teraz tylko jeszcze przepłuczę podstawę, przykrywkę i będę już beczkę ustawiał na docelowym miejscu. Jeśli chodzi o samo umiejscowienie beczki, to kilka spraw jest jakby oczywistych. Po pierwsze, musi znajdować się w pobliżu rynny, z której będzie czerpana woda. Po drugie, powinna być tak umiejscowiona, żeby nie utrudniać, nie uniemożliwiać normalną komunikację. W moim przypadku miejscem stacjonowania tejże beczki jest kącik przy pomieszczeniu gospodarczym. No i staram się ją tak umiejscowić, żeby tutaj jeszcze tym chodniczkiem, żebym mógł się przemieszczać i iść sobie dalej, omijając dom. Co jest jeszcze ważne w zakresie umiejscowienia beczki? Musimy pamiętać o tym, że taka beczka pojemności dwustu kilkudziesięciu litrów lub więcej po napełnieniu wodą będzie nie do ruszenia. Także w takim stanie, w takiej pozycji, jaką ją ustawimy, także będzie stała do jesieni, do momentu spuszczenia z niej wody.
Co jeszcze jest ważne przy montażu beczki? Otóż otwór wywiercony w rynnie, do czego służy otwornica, która znajduje się w zestawie do kupienia razem z beczką, powinien być nie wyżej niż górna krawędź beczki. Pamiętajmy o zasadzie naczyń połączonych. Tak długo będzie się tutaj wlewała woda, jak długo poziom w beczce nie zrówna się z poziomem tego otworku. Jeśli otworek w rynnie umieścimy, umieścimy zbyt wysoko, to ryzykujemy tym, że woda z beczki nam się po prostu tutaj będzie pod tą osłoną wylewać. Wszystko jest opisane w instrukcji dołączonej do, do beczki. Tutaj dużej filozofii nie ma. Jeśli chodzi o samo podłączenie beczki do rynny, sprawa jest również bardzo prosta. Do zestawu dołączony jest taki element, który służy do zbierania wody z rynny. Przewód, rurka łącząca rynnę z beczką. Element zbierający łączymy po prostu na wcisk z tą rurą. Teraz tą końcówkę musimy po prostu, to jest miękka guma, musimy tutaj zgiąć i po prostu umieścić wewnątrz rynny. Ok. I teraz drugi koniec po prostu umieścić w beczce, również na wcisk. Co jest ważne yy, przy tym podłączeniu węża, on nie powinien być ani za bardzo naciągnięty, ani za, za bardzo luźny. Trzeba pamiętać o tym, że po całkowitym wypełnieniu wodą, kiedy poziom w beczce osiągnie tutaj maksymalną wysokość równą z tym, ten wąż będzie stosunkowo ciężki, będzie pełny wody. W związku z tym należy pamiętać o dobrym dociśnięciu węża z tej strony do beczki, jak również warto pomyśleć o jakimś zabezpieczeniu tej końcówki tutaj dochodzącej do rynny. Żeby to zabezpieczyć, ja posłużę się po prostu kawałkiem liny, linki zwanej parakordem i spróbuję tutaj przywiązać tą końcówkę, tak to czyniłem w latach ubiegłych, do rynny. Teraz muszę pomyśleć, jakie tutaj węzły zastosować, żeby mi to ten parakord się nie zsuwał. No nic, pomyślimy nad czymś takim.
Wydaje się, że w miarę solidnie końcówka jest zamocowana do rynny. Gdyby się okazało, że nie, to zawsze można ten sznurek, ten parakord odwiązać i spróbować przywiązać jeszcze raz. Ok. Jak to wygląda od środka? Po prostu końcówka węża wystaje tutaj wewnątrz beczki. Beczka wypełnia się wodą. Kiedy poziom wody tutaj dochodzi do tego miejsca, zrównuje się z poziomem otworu w rynnie i więcej wody już tutaj się nie naleje. Reszta wody będzie spływała sobie rynną w dół. Teraz czas zamknąć beczkę i czekać na opady. Beczka w końcowej konfiguracji ustawiona, tak już zostanie na cały sezon letni. I dodatkowy wynalazek wynikający z doświadczenia. Postawiłem tutaj dwie kostki betonowe po to, żeby w momencie postawienia konewki bliżej było do, do kranika, żeby ta woda się bardzo nie rozchlapywała. Także jeśli beczka będzie pełna wody, odkręcam sobie kranik, uzupełniam konewkę wodą, zakręcam, zabieram konewkę. Stanowisko gotowe do ponownego nabierania wody. Oczywiście nie muszę nikogo przekonywać o zaletach wody, łapania wody deszczowej. Ta woda ma, jest naturalna, neutralna, super nadaje się do podlewania chociażby kwiatków w doniczkach, czy też własnych upraw, czy to rzodkiewki, czy to pomidorków w doniczkach. Myślę, że warto nad czymś takim się zastanowić w własnym ogródku, zamiast mm, tracić wodę. Znaczy tracić, nie tracić, bo woda opadowa w moim przypadku w stu procentach ląduje w gruncie, dlatego że wszystkie rynny połączone są z dołami chłonnymi, także nic nie spływa na zewnątrz do jakiejś kanalizacji czy czegoś takiego. Całość wody opadowej u mnie zostaje, zostaje w ziemi, przenika sobie niżej do niższych warstw, także nie jest stracona. Tym niemniej warto część tej wody odzyskać po to, żeby nie wykorzystywać do takiego bieżącego podlewania chociażby kwiatków czy własnych upraw wody wodociągowej, a właśnie tą neutralną, najlepszą dla roślinek wodę opadową.
To na dzisiaj tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia.